Po sukcesie pierwszego Pentiuma, Intel kontynuował rozwój, by sprostać nowym oczekiwaniom użytkowników komputerów na całym świecie. Komputery przestawały być tylko biurową maszyną, zaczęły pojawiać się w domach, szkołach i miejscach rozrywki. W odpowiedzi na rosnące potrzeby, w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym roku zadebiutował Pentium Pro, nowy, zaawansowany procesor Intela. Pentium Pro wyróżniał się innowacyjną architekturą oraz zintegrowaną pamięcią podręczną L dwa, co było przełomowym rozwiązaniem. Zaprojektowany głównie do serwerów i stacji roboczych, wprowadził architekturę P sześć, która stała się podstawą kolejnych generacji. Procesor ten był jednak kosztowny i miał trudności z uruchamianiem popularnego wówczas oprogramowania szesnastobitowego w systemie Windows dziewięćdziesiąt pięć. Intel zauważył potrzebę lżejszego rozwiązania i szybko opracował procesor Pentium M M X dla szerszego grona odbiorców. Wydany w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym szóstym roku, Pentium M M X przyciągnął użytkowników domowych, graczy oraz miłośników multimediów. M M X, czyli Multimedia Extension, to zbiór nowych instrukcji, które zwiększały wydajność wideo, dźwięku i grafiki. W praktyce oznaczało to płynniejsze gry, szybsze filmy i lepsze wrażenia multimedialne w codziennym użytkowaniu. Pentium M M X szybko zdobył popularność, pojawiając się w kultowych laptopach i komputerach domowych lat dziewięćdziesiątych. Dzięki M M X, komputer stał się wszechstronnym narzędziem do zabawy i pracy, multimedia zyskały nowy wymiar. Pentium Pro i M M X pokazały dwa kierunki rozwoju: wysoką moc dla profesjonalistów oraz rozrywkę dla mas. To właśnie one położyły fundament pod współczesną rodzinę procesorów Intel Core, używaną do dziś. Obecnie, gdy słyszymy o wielordzeniowych procesorach i zaawansowanych technologiach graficznych, warto pamiętać, gdzie był ich początek. Ewolucja Pentiuma w modele Pro i M M X wyznaczyła ścieżkę rozwoju, którą podążają wszystkie nowoczesne komputery.